No ty... Cześć. No nie, co za menda! Weź moje rzeczy. Szowu! Ty nie wiedziałem, że taki... Ten shotgun ma taki daleki zasięg, kuba. One tapa sprzedałem. <laughs> Jak mi mądry ruch? A cicho się tam. Ale mało, kuwa, czterysta siedemdziesiąt cztery. Gdzie to może być? Ten złom. Kuwa, utknąłem tam. Ło! Fuck!
O, jakie to przykre.
A spadaj. Chcia, <laughs> chciałeś... Chciałeś kurwa mnie tepać, to masz za swoje.
Cóż, Kaziu, powtórz, bo nie słyszałem.
Chciałeś mnie tepać, to masz kurwa, skampiłem się.
Co to mówisz? Coś mi się zagłusza. Chyba przerywa, internet słaby ma.
Nie komentuję ciebie.
Komentujesz? Kogo komentujesz?
Ciebie!
Ci Kasiu tak. Może fizycznie jesteś biały, ale mentalnie jesteś absolutnie czarnuchem, który zbiera po prostu wełnę z krzaków, nie?
Co mówiłeś?
Może i wizualnie jesteś białacem, ale mentalnie jesteś po prostu czarnuchem, który w broni widzi rozwiązanie samo, nie?
Jeszcze raz. Nie zrozumiałem cię w ogóle. Bo ja mam tak... Jasne.
Wariacie, diabełek to pieprzony, mały skurwiel w papierku. W środku. Bo ja oczywiście jestem kobietą, nie? Mam pytanie. Czy serio faceci potrafią robić śmigło? To ty mechanik lotniczy, nie? To ty, to ty powinieneś wiedzieć, czy w helikopterach śmigło. Czy tu, czy ty turbinę robisz odrzutową? <laughs> Się zapierdala. W wiatraku, w wiatraku. Tak robisz? Bo takie plotki chodzą na Katowicach, wiesz? Mówią coś, mówią coś, że tetka drugą tonę wiezie, a że ty kurde ten... <laughs> Silnik odrzutowy robisz. Mhm, dobra odpowiedź, dziękuję za, za twoją odpowiedź. A Kasiu oczywiście adoruję cię, uwielbiam i doceniam. Dobra.
Co mówiłeś?
No reaction.
Ty idziesz? Z- Znikasz?
O, ja ci historię życia opowiadam, a ty mnie nie słyszysz?
A ty, nie, ja cię słucham cały czas, tylko końcówkę nie zrozumiałem, bo ty lubię cię, kocham, coś tam, coś tam, nie zrozumiałem w ogóle. Te końcówki.
Adoruję, kocham cię i doceniam.
A.
Nie, ale to... to o, zignorowałeś mnie. Odpowiadaj mi na pytanie.
A tego nie usłyszałem pytania. Ja próbowałem słuchać, ale wiesz, jak jest, jak ona, jak ona jest w jaskini, jak, jak ktoś jest w jaskini z naszych i patrzymy na nią, to nagle ja słyszę normalnie, jakbyś był w jaskini i takie echo mi się robi, kurwa.
O, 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 o. Nic nie powiem.
No to nic nie mów, no.
Dobra, nie. Za mocno, za, za mocno na YouTube'a demonetyzację dostaniesz.
A co sobie odsłucham, spróbuję to odsłuchać, jak nagram.
Nie, nie.
No możesz mi dać.
O, mogę jej zacyganić torebkę?
Ej, nie, nie, wziął, wziął swoje torebki.
Mogę jej...
A uważaj, on...
Nie! Nie! Nie!
Wyciągnij, wyciągnij shotguna, wyciągnij shotguna i mi podaj. Gdzie jest?
Popi.
Dobra, mam pomysł, mam pomysł. Wziął łopatę twoją.
Yeah!
Daj. <laughs> No i co teraz?
O, uważaj, bo machnę. E co, z czym? Z czym, co, co? Grozisz mi?
Szkoda cię zabiję, dosłownie.
Taki maso... Masochi... Masochista.
Masochista? Tak? Taki jesteś?
Ja nie siedzę na komputerze jak ty tyle razy.
Nie, to było. Teraz skłamałeś.
Co?
Ty chłopie we mnie, kurde, kapiszonami strzelasz? Nie do mnie mierzyć, patusie. Mi spokój. Nie. O, dobra, jestem za dobry. O, o, ostrożnie z tym sprzętem, co?
Co? <laughs> Czy ty prawie...
O, prawie spadłem! Prawie spadłem!
No patrz. Prawie. No!
Się wali.
Dalej chcesz się klepać?
Really?
Odejdź!
Ja tylko stoję! No! Stałem tylko, patusie, ty! Popierdzielaj to patola! Na stanie strzelają!
Operatus. No ja mam mieczyk właśnie, idę. Idę do ciebie. Wiesz, jak dojść do tego?
O, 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 co to jest?
<laughs> To jest... Chodź tu! Chodź tu!
Pomocy!
O,
Patus mnie goni!
poczekam na ciebie. Pójdę sam. Kurna.
Nie, nie żyję.
Nie żyję. Aha.
Jak się
O Boże. Szukam przejścia.
Wróć. Działko.
Fuck off. No nic, Brain Dead na końcu wychodzi. Było fajnie. Ale się skończyło. Będzie co wspominać. No to nic, polecimy. Zakończymy.
Spoko. Dzień drugi zaliczony.